Renault Vel Satis na sprzedaż. W tym miejscu, jak widzieliście wcześniej na filmikach, dostałem strzała. Auto nie jest naprawione. Auto po prostu poskładałem, dlatego że nie miałem co zrobić z belką, ze zderzakiem. Chłodnice są schowane. Tak to wygląda. A jak powiedziałem, auto jest tylko złożone na parę śrubek. W celu pokazania, co jest uszkodzone, znaczy uszkodzone, uszkodzone wiadomo, trzeba zajrzeć pod maskę. Ale jak wygląda na tą chwilę. Dla kogoś, komu się to przyda, wyremontuje i będzie cieszył się z trzy i pół litrowego silnika V sześć o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni. Skóry, jak to jasne skóry, niestety. Silniczek sobie chodzi, mruczy. Tak jak powiedziałem, pod spodem wręcz nie ma nic.